Dzisiaj dzień zaczynam od śniadania na słono. Bardzo go lubię, ale nie jadłam już kilka dni, także czas na powrót. Mam tutaj łososia, jajko, serek śmietankowy, szczypiorek oraz bajgla, który w sumie będzie trochę robił robotę pod względem, wiecie, takim wizualnym. Zaczynam od skropienia łososia cytryną. Mam tutaj też ogórka i przyznam Wam, że ja jakoś nie przepadam za połączeniem pomidora i łososia, więc zawsze wybieram właśnie ogórka albo paprykę. I pokroję szczypiorek, może dodam trochę właśnie do jajka. Ja oczywiście uwielbiam chrupiące pieczywo, więc przekrajam bajgla na pół i wkładam do opiekacza na tak 2 minuty. Do jajka dodaję sól i pieprz. I chyba dzisiaj usmażę takiego ala mini omleta. Czasami robię jajko sadzone, ale dzisiaj jakoś tak mam ochotę na totalnie ścięte żółtko. Omlet usmażony, teraz czas na składanie bajgla. Hej kochani, dopiero teraz witam się z Wami. Zrobiłam śniadanie i zabieram się za jedzenie. Dzisiaj zapraszam Was na odcinek, w którym pokażę Wam, co jem w ciągu dnia, w ciągu w sumie 2 dni. Zobaczycie mój jeden dzień taki szkolny, a drugi weekendowy. Powiedziałam Wam w ogóle, że nie lubię pomidorków do łososia, ale tutaj wzięłam, bo miałam takie ładne w domu. Takiego bajgla można robić na mega dużo sposobów. Można też zrobić go na słodko, na przykład z dżemem, z masłem orzechowym. Ja też bardzo lubię z awokado i właśnie z jajkiem sadzonym. To jest też super połączenie. Także możecie robić na różne sposoby. I dzisiaj dla odmiany nie zaczynam dnia od kawy, co jest aż dziwne jak na mnie, dlatego że zazwyczaj jak jadę do szkoły, no to robię też kawę, żeby troszeczkę się rozbudzić, mieć, wiecie, zastrzyk kofeiny, ale dzisiaj jakoś tak nie miałam ochoty. Zjadłam śniadanie i powiem Wam, że naprawdę bardzo mi smakowało i nie mogę się decydować, czy wolę śniadanie na słono, czy na słodko. U mnie to zależy naprawdę od tego, na co mam po prostu ochotę. Teraz się stwierdziłam, że przebiorę. Jeszcze zanim wyjdę z domu, to powiem Wam kilka słów właśnie o posiłkach, jak to u mnie wygląda i też o jedzeniu, więc powiem Wam, że Te dni u mnie wyglądają naprawdę różnie, dlatego że czasami mam na 7:40 do szkoły i nie mam totalnie siły, wiecie, na robienie jakiegoś super śniadania, więc zazwyczaj robię sobie wieczorem coś, żeby zabrać w lunchboxie. Czasami jem na mieście, też jak mam szkołę, jak mam okienka i wtedy nie gotuję. Mimo że bardzo lubię to robić, no to czasami w ciągu tygodnia po prostu nie mam na to czasu. Czasami gotują moi rodzice i po prostu jem to, jak przyjeżdżam ze szkoły. Więc u mnie to bardzo dużo zależy od względów właśnie czasowych. Mimo tego staram się, aby, wiecie, te posiłki były fajne, żeby mi smakowały, żeby nie jeść, wiecie, tak na szybko, bo jednak przywiązuję uwagę właśnie do kuchni, do jedzenia i sprawia mi to ogromną przyjemność. Wróciłam niedawno do domu i zabieram się za obiad. W sumie nie miałam pomysłu, co by dzisiaj zrobić, ale mam tutaj ziemniaki młode, są też szparagi, brukselkę, więc stwierdziłam, że może zrobię taką sałatkę. Upiekę albo podsmażę trochę właśnie brukselkę ze szparagami, pieczone ziemniaki, mam tutaj też pierś z kurczaka, więc może zrobię na przykład z oregano. Ja uwielbiam w ogóle szparagi i bardzo Wam polecam zrobić z makaronem, właśnie tak w sosie śmietanowym. Na początku pokroję ziemniaki, lekko je podgotuję, żeby było szybciej i po prostu włożę później na jakieś 20 minut może do piekarnika. Ja zawsze tak robię, że lekko podgotowuję i dodam jakieś przyprawy, oliwę. Od szparagów odłamuję te końcówki, one same się, wiecie, odłamują w tym miejscu, w którym muszą być. Jeśli chodzi o pierś z kurczaka, to zrobię tak minimalistycznie, czyli czosnek, dodaję soli, pieprz, oregano i trochę bazylii. Podsmażę tak dość mocno i później będę kroiła na mniejsze kawałki.
Zajadam się obiadem i powiem Wam, że robiłam to na totalnym freestylu. Nie miałam pomysłu i jakoś tak wykorzystałam składniki, które miałam. I naprawdę lubię takie bowle, czyli wiecie, jakieś warzywa, na przykład jakiś kurczak albo ryba i koniecznie brukselka i szparagi na maśle, dlatego że wtedy wydobywają swój smak i naprawdę z masłem złoto. I ziemniaczki. Mój ulubiony moment to kiedy, wiecie, spędzę sporo czasu w kuchni i później mogę już zasiąść i się tym delektować. I powiem Wam jeszcze, że jeśli chodzi o szparagi, to polecam Wam wybierać te takie cieńsze, dlatego że one mają wyraźniejszy smak, a te grubsze szparagi nie są aż tak intensywne, takie wiecie, jędrne, także polecam te cieńsze.
Hello, Ramona. I can't shake the simplest feeling. Be
Sobotę rozpoczynam od kawy. Dzisiaj w końcu, po całym tygodniu mogę na spokojnie zrobić sobie, wiecie, śniadanie. Julka tutaj jadła obok mnie śniadanie. Zazwyczaj tak jest, że ja tutaj poranna kawka, Jula śniadanie, a ja dopiero po jakiejś godzinie sobie zaczynam robić to śniadanie. Ale kawa naprawdę...
Już raz jem brązowy
Please polo na śniadanie? No wiem, i dobre czy nie?
Dobre.
Ostatnio mamy w domu deficyt maczy, więc niestety dzisiaj macza nie wleciała, ale za to kawa jak złoto. I ostatnio przerzuciłam się na kawę na zimno. A ty? Nie jesteś fanką?
Jestem, ale nie aż tak. Że na zimno to tak okej, ale bez jakiegoś wielkiego szału.
goes honest, honestly don't. I should be the last to know we're all in this. I stand alone.
Show me where the ending.
Weekendowe śniadanie dzisiaj na słodko. Stwierdziłam, jakoś tak natchnęło mnie, że mam jagody mrożone, a bardzo dawno nie jadłam właśnie takich racuchów, pancake'ów właśnie z jagodami w środku. Mam taki serek waniliowy, więc nie wiem, czy mam też cytrynę, może dodam trochę skórki z cytryny. Wydaje mi się, że to fajnie by przełamało smaki właśnie do jagód. Zaczynam od wbicia jajka, trochę słodzika i trochę mleka.
I miss
Dodam też trochę skórki z cytryny. Teraz dodaję mąkę, tak na oko. Wydaje mi się, że mąki dodam tak 40 gramów.
hello, Mona. I push
Trochę proszku do pieczenia. Dodam też trochę tego serka.
to get back.
Ja powiem Wam, że masę na takie placuszki, pancake'i zazwyczaj robię dość na oko, dlatego że ta masa ma być taka gęsta.
We're all in this, I stand alone. Show me where the ending goes. Honest, honestly don't. I should be the last to know. We're all in this, I stand alone.
Nie no, powiem Wam, że takie śniadanie w sobotę to jest złoto. Zrobiłam oczywiście jeszcze zdjęcie do wyróżnionej relacji.
I should be the last to know.
Cytryna tutaj jest niezastąpiona. No i ten serek waniliowy. Na obiad tego dnia postawiłam na spaghetti bolognese w wersji takiej wegańskiej, dlatego że zamiast mięsa użyłam tofu i mimo tego, że ja jem mięso, to jest to fajna alternatywa i bardzo mi to smakuje. Tofu na początku podsmażam, oczywiście dodaję przyprawy, sos sojowy i później daję do piekarnika i wtedy ono robi się takie chrupkie i naprawdę bardzo dobre. Jeśli chodzi o sos, to robię go na bazie przecieru pomidorowego, dodaję startą marchewkę, oczywiście cebula, czosnek, ulubione przyprawy. Jest to naprawdę pełnowartościowy posiłek, więc jeśli nigdy nie próbowaliście właśnie takiej wersji tofu, to zachęcam Was i jeśli przetestujecie, to koniecznie dajcie znać, jak Wam smakowało.
Ale te lody są pyszne. Tak dawno ich nie jadłam. Jakoś z rok. Pomijmy fakt, że zapłaciłam za nie duże pieniądze. Nie żałuję. Witam się z Wami już pod wieczór. Za chwilkę będę się zbierała i robiła jakąś kolację, bo w sumie już zrobiłam się głodna. Mimo że jest dosyć wcześnie, to nie wiem, jakoś tak mam ochotę coś zjeść. I wcześniej oczywiście zjadłam sobie trochę lodów, dlatego że te lody. Teraz już wchodzi mi faza na jedzenie lodów. Jak właśnie się zaczyna robić cieplej, to wtedy oczywiście lody to się staje mój ulubiony deser. Zjadłam sobie te jedne z moich ulubionych, czyli Ben & Jerry's, te peanut butter z precelkami, z brownie. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, to koniecznie napiszcie w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony smak lodów i czy jesteście właśnie team śmietankowe, czy bardziej takie sorbety. Także koniecznie piszcie w komentarzu, będę wszystko czytała, zostawiała serduszka. A jeśli chodzi o kolację, to wydaje mi się, że postawię na też coś na słodko, bo dzisiaj jakoś tak mam ochotę, robimy coś na słodko. Zdecydowanie.
Hello, Ramona. I can't shake the simplest feeling beyond the ghost. We stand on the opposite shore. Hello, Ramona. I reach through mysterious ceilings, my only hope. I look for the things I don't know.